Ale dobra wiadomość jest taka, że seks przynosi również niezwykle dużo korzyści dla naszego zdrowia psychicznego, tak? I to jest po prostu coś, co powoduje, że jeszcze więcej chce nam się chcieć. Jeżeli chodzi o te korzyści, wiesz, tak jak powiedziałeś o tym, jakie problemy psychiczne mogą jakoś nam odebrać chęć albo w ogóle możliwość seksu.
Chęć, możliwość.
Tak sobie myślę, że w drugą stronę też jest tak, że może seks cudownie wpłynąć na naszą kondycję psychiczną, bo po pierwsze uodparnia nas na stres, podnosi naszą zdolność odporności na różne zdarzenia, czyli stają się one po prostu proporcjonalnie mniej ważne. Pomaga, bardzo istotne, szczególnie u osób młodych, w rozwoju naszej osobowości. Bardzo poprawia naszą kondycję, jeżeli chodzi o koncentrację, myślenie, kojarzenie. Okazuje się, że również bardzo mocno wpływa na naszą kondycję i wydajność w pracy. I bardzo kilka ciekawostek. Wiele, wiele lat temu już poznałam rozwiązania holenderskie, gdzie państwo finansuje usługi seksualne dla osób, które są w bardzo szczególnych warunkach. Myślę tutaj o osobach, które mają problem z inicjowaniem życia seksualnego, z uwagi chociażby nawet na niepełnosprawność. To też dotyczy osób, które mają szczególne potrzeby seksualne z uwagi właśnie na niepełnosprawność i ogromną trudność, żeby zdobyć tego partnera w taki naturalny, spontaniczny sposób.
Tak.
Jest to bardzo żywo dyskutowane, czy tak powinno być, czy nie w pozostałych krajach Europy, ale na przykład był taki pomysł w Niemczech i Partia Zielonych wnioskowała za tym, żeby usługi seksualne faktycznie były współfinansowane przez państwo, ale nie mówimy tutaj o zdrowych obywatelach, tylko osobach, które mają w sposób szczególny te kontakty, tak, prawda, mają jakoś to ograniczone, ale również w Szwecji jeden z radnych w szwedzkich miasteczkach miał taki pomysł, że powinny być wprowadzone płatne przerwy w miejscu pracy na to pożycie seksualne.
Ze szczególnymi problemami, trudnościami.
Do rozwiązań tych nie doszło nigdzie poza Holandią, nie znam takiego rozwiązania, ale wszystko odbyło się w oparciu o badania, które się pojawiły. Otóż okazało się, że kiedy przeprowadzono badania, jaki wpływ pożycie seksualne ma na wydajność, przeprowadzono je w Oregon State University, badając 160 żyjących w małżeństwie pracowników, 160 pracowników żyjących w stałych związkach małżeńskich, okazało się, że ich satysfakcjonujące pożycie wpływało aż 24 godziny na dużo zwiększoną wydajność w miejscu pracy. Nie? I to pokazywało, że nie tylko zwiększało tą wydajność, ale że przez te 24 godziny to się utrzymywało. No, byłam bardzo ciekawa, jak wyglądały technicznie te badania.
No, ale tak sobie myślę, wystarczy się odnieść, tak moje myśli pobiegły gdzieś choćby nawet do mojego osobistego życia, tak?
Zakładam,
Jak my się czujemy, tak? Jeśli mamy kontakty, takie zadowalające kontakty seksualne, jak się czujemy, no właśnie po, czy w tych najbliższych godzinach. No nie sądziłem, że to aż 24 godziny się ten poziom taki utrzymuje, ale ten dobrostan i ten wpływ na nasze życie, tak, jak zupełnie inaczej zaczynam, nie wiem, patrzeć, postrzegać, tak, funkcjonować, ma bardzo duży wpływ.
tak, na wszystkie funkcje życiowe, ale też przede wszystkim funkcje ja, a reszta świata.
Tak, dokładnie tak. Tak.
I okazuje się, że wszystko to, co odczuwamy bardzo pozytywnie, wiąże się z wydzielaniem neuroprzekaźników. Jeden z nich, fenyloetyloamina, powoduje uczucie, o którym mówisz, czyli uczucie euforii i aktywizowania nas do działania. Ale to nie tylko to. To jest również dopamina, która jest rozumiana albo działa w taki sposób, że daje nam uczucie szczęścia, te słynne motyle w brzuchu, ale ona również wpływa na to, że czujemy energię, chęć do działania, a nawet bardzo mocno wpływa na motywację naszą. To jest również oksytocyna, która trochę kojarzona jest z okresem okołoporodowym, porodem, laktacją, ale okazuje się, że nie tylko, ponieważ ona również znaczącą rolę ma w odczuwaniu pozytywnych emocji, w budowaniu relacji społecznych i w odporności na stres. Czyli Zobaczmy, jak bardzo wiele dzieje się w chemii naszego mózgu wtedy, kiedy mamy dostęp do satysfakcjonującego pożycia seksualnego. Od euforii, która nam towarzyszy, poprzez motywację, chęć do działania, kontakty społeczne, czyli zupełnie odwrotność tego, co mówiliśmy w przypadku depresji albo zaburzeń lękowych.
Dokładnie.
Jest jeszcze istotne, że takie pożycie seksualne udane wpływa właśnie dobrze na obraz siebie, czyli ta satysfakcja, ta przyjemność, ta radość powoduje, że patrząc w lustro, wychodząc do świata i robiąc cokolwiek, już wychodzimy bazowo z takiego poczucia, że jestem kimś fajnym, że jestem kimś uśmiechniętym.
Dokładnie.
Na to świat reaguje odpowiedzią. A odpowiedź na uśmiechniętego człowieka i zadowolonego, który ma błysk w oku, jest taka, że świat się również, czyli ludzie uśmiechają. Więc pomaga to tworzyć nie tylko więź z tą drugą osobą, ale przecież nasz mózg, odczuwając przyjemność i satysfakcję, chce tego robić więcej i jakoś tą wartość też chcemy chronić. Więc okazuje się, że nie tylko sam akt seksualny, czy w ogóle bliskość ze sobą, ale również wspomnienie o tym, że nawet kiedy sobie przypominamy, o, a jak to dzisiaj było, albo jak to było wczoraj, wow, również działa podobnie na nasz mózg, że ta chemia zmienia się na pozytywną, w związku z czym to widać po wyglądzie, po naszym działaniu, po naszym...
Więc to nie jest tylko wspomnienie, tak? Tylko tak jak mówisz, to jest cała, można powiedzieć, jakiś rodzaj biochemia, tak?
Tak.
Ona się zmienia wtedy na samo już nawet wspomnienia, co dopiero na to, kiedy to się to dzieje.
Proces, który na nowo w nas się wzbudza. Czyli my nie tylko wyglądamy, my nie tylko mamy motor napędowy, ale my również przyjmujemy pewną postawę wobec innych ludzi i wobec siebie i wobec świata. I na tą postawę świat nam odpowiada. Czyli my jesteśmy uśmiechnięci, ludzie się do nas uśmiechają. Ja myślę sobie, jestem fajna, ludzie widzą mnie jako fajną. No, używam słowa, którego może nie za bardzo lubię i ono nie ma zbyt wiele treści. Bardziej może w kwestii nie fajna, ale pozytywna, dobra, bogatsza osoba.
Tak.
Więc tak.
Pełniejsza. Mhm.
Więc jakby to daje nam bardzo wiele poczucia satysfakcji, jednocześnie radzenia sobie z frustracją, radzenia sobie ze stresem. Więc myślę sobie, że te funkcje są absolutnie nie do przecenienia i to, co jest bardzo ważne, Że szczególnie w przypadku kobiet właśnie zbadano zdolności poznawcze i w badaniu, w którym 78 heteroseksualnych ochotniczek brało udział w wieku od 18 do 29 lat, pokazuje, że pełne stosunki seksualne, satysfakcjonujące te młode kobiety, działały korzystnie na ich pamięć, na pobudzenie nowych neuronów w strukturze mózgu, zwanej hipokampem, czy tworzą się nowe połączenia neuronalne, nasze nowe zdolności poznawcze, jakby większa sfera naszego mózgu jest aktywna. To też pokazały badania, które robiono w Amsterdamie, że zdolność poprawiała się osób aktywnych seksualnie do miłości, do kochania, ale również myślenia, takiego szczególnie długotrwałego, strategicznego myślenia, czyli można powiedzieć, nasza kondycja intelektualna również się tutaj bardzo mocno poprawia, łącznie z koncentracją.
Czyli ma to przełożenie bardzo często na naszą pracę, na nasze funkcjonowanie, na nasze, no właśnie umiejętności, zdolności, które mamy.
I to ciekawe, że właśnie te badania w Amsterdamie robione, tam na uniwersytecie, pokazały, że już samo wspomnienie miłości lub seksu, czyli niekoniecznie całego aktu seksualnego, ale bycia w bliskości, przytulenia, czułości, czyli wtedy właśnie, kiedy wydziela nam się oksytocyna i dopamina, powoduje, że my stajemy się sprawniejsi intelektualnie. To zresztą nie jest wielkim odkryciem, ponieważ badania prowadzone na dzieciach, które były przytulane, dotulane, również pokazywały, że intelektualnie rozwijały się lepiej. Bardzo ważną częścią badań prowadzonych w tym względzie są badania nad osobami młodymi od 18 do 26 roku życia, które wchodzą dopiero w świat seksualny, a wiemy, że jest tutaj w tej grupie szczególnie duże ryzyko związane z pandemią, izolacją i coraz częstszymi kontaktami, które izolują nas od bezpośredniego kontaktu z człowiekiem, ale odbywają się poprzez internet, tak?
No właśnie.
Również patrzmy tutaj pornografia. I okazuje się, że to satysfakcjonujące pożycie seksualne, zaczynając od takiej dobrej inicjacji seksualnej, sprzyja rozwojowi poczucia autonomii, zdrowej samooceny i empatii, czyli to satysfakcjonujące życie seksualne i aktywne życie seksualne, bycie w kontakcie w ogóle bliskim, intymnym z drugim człowiekiem powoduje, że ci młodzi ludzie wkraczają w dorosłość bardzo śmiało.
że lepiej o sobie myślą, że mają więcej otwarcia na innych ludzi, że lepiej współpracują z innymi ludźmi, no bo to też im zapewnia empatia, ale jednocześnie szybciej wychodzą z domów i są niezależni emocjonalnie, finansowo od swoich rodzin, po prostu szybciej dojrzewają do takiego dorosłego życia. Więc jest to też bardzo ważny aspekt, żebyśmy na to patrzyli z perspektywy młodego człowieka, ale nie tylko, bo to również jest, co prawda badań na ten temat jest naprawdę niewiele, ale myślę sobie, jak bardzo istotne jest to w wieku dojrzałym, gdzie aktywność seksualna w tej drugiej połowie naszego życia, albo już nawet powiem trzeciej części naszego życia, czyli wtedy, kiedy przestajemy być aktywni zawodowo, odcinamy się często już od tego, co tą naszą tożsamość przez wiele lat budowało. Nie zajmujemy się już naszymi dziećmi, nie zajmujemy się już naszymi rodzicami, bo ich nie ma.
A często już wnukami, bo mogą być już tak jakieś takie troszkę odchowane. Mhm.
Tak? Okazuje się, że bliskość, która nie zawsze musi się kojarzyć z samym aktem seksualnym, ale bliskość i intymność z partnerem, partnerką może stać się dla nas niezwykle bardzo ważną częścią budowania na nowo naszej tożsamości, przydatności jako kobiety i jako mężczyzny.
Tak, no to jest, można powiedzieć, często te takie powiedzenia, czy nawet teraz niektóre programy takie telewizyjne, tak, które się gdzieś tam pojawiają nawet w telewizji publicznej, tak, które właśnie w takim wieku senioralnym, tak, w sanatoriach, czy w różnych uniwersytetach, czy domach, gdzie tamci ludzie no bardzo często właśnie tego, czego potrzebują i zupełnie to ich gdzieś można, jeśli mogę takiego słowa użyć, winduje w innej gdzieś jakby części życia, tak, że oni nadal czują się sprawni i to w każdym aspekcie, tak, no właśnie wtedy, kiedy jest bliskość, kiedy jest dużo takiego współdziałania i to wcale nie musi się wiązać z taką bliskością, intymnością w sensie seksualnym, tak, ale już to, co powiedziałaś, tak, te wszystkie badania, one są bardzo spójne i one pokazują, jak na różnych etapach życia my po prostu potrzebujemy tej bliskości, intymności i seksu.
Jest jeszcze jedna rzecz bardzo istotna, mianowicie dotyczy ona lęków, że na pewnym etapie, kiedy już wiele naszych aktywności jest odciętych, ludzie w tej dwóch ostatnich dekadach, trzech, myślę sobie o osobach, które po prostu już nie są aktywne zawodowo, zaczynają mieć lęki przed śmiercią.
Tak.
I pamiętajmy o tym, że seks jest o życiu.
To jest życie, to wnosi życie, daje życie.
To jest życie, nie? Dokładnie, więc bardzo często osoby, okazuje się, które są aktywne, nawet w taki sposób, że się spotykają, przytulają, razem tańczą, obejmują, głaskają, całują, niekoniecznie posiadają chęć czy zdolność do takiego pełnego życia seksualnego. Okazuje się, że nie mają takich myśli, które je przygnębiają, prowadzą ku depresji i lękom przed śmiercią. One po prostu bardziej zajęte są życiem niż umieraniem i to jest coś, co jest bardzo, bardzo pomocne. I jeszcze jedna kategoria, o której myślę, to badania, które były robione na 51 parach w Zurichu i tam badano odporność na stres. Okazuje się, że osoby, które prowadzą aktywne życie seksualne, mają dużo niższy poziom kortyzolu, o którym wspominałeś, adrenaliny, noradrenaliny.
Dokładnie.
Czyli naprawdę jesteśmy w stanie regulować sobie swoją odporność na stres w każdym wieku poprzez bycie blisko drugiego człowieka i osiąganie przyjemności seksualnej w sposób, który adekwatnie do naszego wieku jest możliwy. I pamiętajmy o tym, myślę o takich dwóch rzeczach, że to, że mówimy, że ma to bardzo pozytywne konsekwencje dla naszego zdrowia psychicznego, nie oznacza, że mamy wymuszać to dla swojej dobrej kondycji u naszego partnera czy partnerki, bo osiągamy ten stan wtedy, kiedy druga osoba ma również z tego satysfakcję i ochotę na seks. To też nie kosztem tej drugiej osoby. Z kolei bywają sytuacje związane z naszym zdrowiem, ale i wiekiem, w których już mamy problemy natury seksualnej, mamy problemy mężczyźni z erekcją, kobiety może z w ogóle potrzebą seksualną, ale mówiliśmy o tym właśnie w 64. odcinku. Będziemy też mówić w kolejnej części, że możemy znaleźć sposoby, gdzie osiągniemy satysfakcję w niekonwencjonalny sposób, do jakiego byliśmy przyzwyczajeni jako młodzi ludzie. I wymaga to od nas pracy, trochę cierpliwości, czasem porozmawiania ze specjalistą. Myślę sobie, że bardzo ważną informacją jest, że tak jak kobiety mają ginekologa, mężczyźni mają androloga i często nie wiedzą o tym, że istnieje lekarz, który pomaga w tego rodzaju problemach.
Tak, bo menopauza to jest słyszana, ale andropauza to wielu mężczyzn, ale też i kobiet nawet nie wie, tak, co to jest i to jest bardzo taka, powiedziałbym, stosunkowo młoda, tak, jakby specjalizacja, która która jest.
Nie wie.
Ja też tak sobie myślę o tym, że jeśli na przykład o tym, o czym ja wcześniej mówiłem, tak, lekarz nam przepisuje, czy daje nam, bo nasze zdrowie psychiczne wymaga tego, żeby były leki podawane, to nie bójmy się też mówić. Myślę, że już coraz na szczęście częściej lekarze, tak, jakby też są już odpowiednio szkoleni i mówi się, tak, że o tym aspekcie naszego zdrowia psychicznego, tak, czy pani doktor, panie doktorze, nie da się coś zrobić, dlatego że okej, no może, nie wiem, wracam do życia, wracam do ludzi, wracam do funkcjonowania, ale moje na przykład pożycie seksualne, tak, jakby no cierpi na tym, tak, że biorę leki, dlatego że tych leków jest sporo i można na różne sposoby też i tutaj próbować regulować. Także to wymaga jakby rozmawiania, jak mówisz, ze specjalistami.
Tak, ze specjalistą myślę sobie mówić, tak jak powiedziałaś słusznie, wspominajmy swojemu prowadzącemu lekarzowi, że wycina nas z tej sfery życia, że jesteśmy niedostępni też dla swoich partnerów.
Tak. Tak.
Korzystajmy ze specjalisty, ginekologa, androloga, ale bardzo ważną rzeczą jest, że mamy seksuologów i mamy psychoterapeutów, ale umawiając się do takiego psychoterapeuty, nie musi on być koniecznie seksuologiem, ale ważne, byśmy jednak zapytali, czy w kwestii pożycia seksualnego, jeżeli idziemy na przykład jako para albo indywidualnie, będziemy w stanie z nim rozmawiać, czy ma ku temu kompetencje, czy jakby to jest w zakresie jego pracy, jego zainteresowania, bo może się specjalizować w zupełnie innej sferze i żebyśmy się nie zniechęcali.
Czymś innym. Mhm.
A ponieważ często rejestrujemy się do takiego specjalisty przez telefon i nas nie widać, więc może warto, żebyśmy na początku dopytali, czy taki temat w ogóle jest do ruszenia u tego specjalisty. Jeśli nie, idźmy do seksuologa. Nie bójmy się zawalczyć o swoje szczęście, o satysfakcję dla siebie i dla związku.
Dokładnie. To tutaj postawimy dzisiaj kropkę. Przed nami jeszcze będzie ta trzecia część, która tutaj była parokrotnie zapowiadana. Odsyłamy Was też do tego 64. odcinka, gdzie tam jakby na całokształt naszego zdrowia, na różne inne aspekty niż tylko ten psychiczny seks ma wpływ. No i co? I korzystajmy z tego, że mamy wiosnę, wszystko budzi się do życia i możemy zaznawać też również tych bardzo, o których ty wspomniałaś, tych pozytywnych aspektów bliskości, cielesności, naszej seksualności.
W każdym wieku.
Dokładnie. I na każdym etapie.
Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego. Do widzenia.